Przede wszystkim początek mojej pracy jako mobilnego doradcy to zbadanie potencjału organizacji i też tego, na jakim etapie we wdrażaniu nowych technologii są na chwilę obecną. Służyły temu audyty. Pierwszym krokiem było wyjście do tych organizacji, żeby zachęcić je do podzielenia się wiedzą. Ta wiedza jest o tyle ważna, że dzięki temu możemy tworzyć narzędzia i kreować program szyty na miarę potrzeb tych organizacji. Więc to była pierwsza rzecz. Jak jest z nowymi technologiami w organizacjach? Bardzo różnie, to zależy od organizacji. Organizacje w małych miejscowościach mają zupełnie inny potencjał, inne możliwości, inne wykorzystanie, dlatego że otrzymują też mniej informacji. Tam te osoby, które zajmują się organizacjami w małych miejscowościach, często nie zdają sobie też sprawy, że istnieją narzędzia, które mogłyby je wspomóc w swoim działaniu. W dużych miastach jest dużo lepiej, dlatego że też internet jest bardziej dostępny, więc wykorzystanie tych organizacji, tych narzędzi przez organizacje jest już dużo bogatsze. Ale oczywiście jest jeszcze dużo do zrobienia w trzecim sektorze w tym zakresie. Cieszę się, że coraz więcej pojawiających się inicjatyw dotyczących nowych technologii w organizacjach pozarządowych skłania ku pewnej refleksji, temu, że organizacje zaczynają szukać, zaczynają interesować się tematem. To jest bardzo dobra oznaka, ponieważ już gwarantuje pewną zmianę i pewną zmianę świadomości tych organizacji. Druga rzecz, te organizacje już zaczynają używać w większym stopniu mediów społecznościowych, ponieważ wiedzą, że jest to bardzo tanie narzędzie, które ma duże możliwości. Dzięki choćby Facebookowi mogą dotrzeć do grona potencjalnych odbiorców, mogą też zebrać pewną społeczność wokół swojej organizacji, która pomoże im promować to, co robią. Sektor 3.0 jest bardzo dobrym przykładem tego, że organizacjom pozarządowym potrzebne są takie wydarzenia. Przede wszystkim możliwość spotkania się liderów technologii, przedstawicieli biznesu i podmiotów organizacji, które mogą zobaczyć, jakie nowinki pojawiają się na rynku, jakie mają możliwości techniczne, ale też promowanie dobrych praktyk. Warsztaty, które są tutaj realizowane, dotyczą między innymi ważnych tematów z zakresu social mediów, czy sprzętu, które organizacje mogą wykorzystać, czy programów dotacyjnych, z jakich organizacje mogą skorzystać. Często o tym nie wiedziały do tej pory, dopóki nie pojawiły się na sektor. Poza tym jest to możliwość spotkania się samych uczestników organizacji pozarządowych, wymiany doświadczeń między nimi i też nawiązania pewnej relacji. To jest bardzo ważne, ponieważ bardzo często te organizacje wstępują w nowe technologie, ponieważ inna organizacja im poleciła jakieś narzędzia, tak? Bo już je sprawdziła, wie, na czym polegają, więc to jest też wartość dodana. I samo to, że można zobaczyć różne przykłady wykorzystania nowych technologii, skłaniają do tego, że projekty, które są tworzone przez organizacje pozarządowe, zyskują nową jakość i nowy wymiar. Nowe technologie dają przede wszystkim możliwość promocji, dotarcia do szerokiego grona odbiorców. Są bezpłatne, w związku z czym każda organizacja może z nich korzystać, również ta z najmniejszym minimalnym budżetem.
Poza tym jest to narzędzie, które pomaga utrwalać to, co robimy, i tworzy pewną historię organizacji, bo coś, co raz pojawiło się w internecie, będzie już w nim na zawsze.